In my place were lines that I couldn't change. I was lost, oh yeah. And I was lost, I was lost. Crossed lines I shouldn't have crossed. I was lost, oh yeah. How long must you wait for it? Yeah. How long must you pay for it? Yeah. How long must you wait for it? For it.
Damn, I love the jet, and the mansion. Oh yeah. And I enjoy the gifts.
Witajcie. Jakbyście dzisiaj do szkoły nie przyszli, to by się i tak nic nie stało. W ogóle to bardzo mało uczniów przyszło dzisiaj do szkoły. Tak naprawdę dzisiaj będziecie mieć tylko dwie lekcje. Będą one bardziej rozrywkowe niż zawsze. Niestety ja już muszę iść. Idę do innej klasy. A wam przypominam, że to przedostatni rok liceum. Więc po wakacjach zacznie się dużo nauki. To do zobaczenia.
I wtedy poszliśmy do domu Jacka. Ej, czy to przypadkiem nie twoje? Moje. To podnieś. Nie. Podnieś to. Nie, ty jesteś woźnym, więc ty to powinieneś robić. Ale ty to zostawiłeś. Wal się. Chodź, Alice. Nie będziemy mu przeszkadzać.
You change your mind like a girl changes clothes. Yeah, you PMS like a bitch. I would know. And you overthink, always speak critically. I should know they are no good for me. 'Cause you're hot, then you're cold, you're yes, then you're no, you're in, then you're out, you're up, then you're down, you're wrong when it's right, it's black and it's white. We fight, we break up, we kiss, we make up. You don't really wanna stay.
Ciekawe, kiedy się kapną, że nas na lekcji nie ma. Haha. Pewnie myślą, że dzisiaj nas nie ma. Kocham cię. A ty mnie? A jak myślisz? Hehe. Już musimy iść. Przecież nie.
Used to be just like twins, so in sync, the same energy.
Chodźmy już.
Now's a dead battery. Used to laugh about nothing.
O kurde. Przecież jest dopiero druga. Coś jest nie tak. Drzwi są zamknięte. Ktoś z nauczycieli musi być jeszcze w budynku. Chodź, poszukamy kogoś. Oj, czy mógłby pan otworzyć główne wejście? Zostaliśmy, a po co chcecie wychodzić? Jak to? No, do domu. Co za głupie pytanie. Alice, biegnij. Ryan, tu. On chce nas zabić, chyba. Schowajmy się gdzieś.
Ryan, zablokuj czymś drzwi. Szkoda mi siebie, wiesz. Odwal się. Po co go zabijałeś? Nic ci nie zrobił. Jak go zabiłeś, to zabij i mnie. Dobrze, nie będę się z tobą kłócił.
She came into the window with the sound of a crescendo. He came into her apartment, the bloodstains on the carpet. She was sitting at the table, you could see she was enabled. So she ran into the bedroom, she was struck down, it was her doom. Annie, you okay? You okay? You okay, Annie? Annie, you okay? You okay? You okay, Annie?
102.7 Kiss FM.
Kiss. Oh, how about a round of applause? Yeah, standing ovation. Ooh, oh, yeah, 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 yeah.
Kiss FM.
You look so dumb right now, standing outside my house, trying to apologize. You're so ugly when you cry.
Your fingertips across my skin, the palm trees swaying in the wind, images.
You sang me Spanish lullabies, the sweetest sadness in your eyes, clever trick. But I never wanna see you unhappy. I thought you want the same for me.